Witam Państwa serdecznie w kolejnym, nowym, świeżutkim odcinku internetowych handlarzy, serii, w której przyglądamy się bałwochwalczym, pogańskim kultom internetowego handlu. To jest seria dla ludzi powyżej osiemdziesięciu punktów I Q, ok? Stąd te trudne słowa.
Okay, let's go.
Nazywam się Adam Wawrzyński. Mam kilkanaście lat doświadczenia w oglądaniu głupot w internecie. Jestem ich koneserem. Koneserem głupot w internecie. A, i jest szansa, że w tle będziecie mogli słyszeć takie porządne łupanie. Nie przejmujcie się tym, po prostu burzą blok, w którym mieszkam. Także mamy równo kilkanaście, może kilkadziesiąt minut, zanim wszystko legnie w gruzach. Stolik kawowy, stół składany i szafka na buty IKEA, zestaw za darmo. Taka szafka za darmo, jak to się mówi, za darmo, to i ocet słodki. A stolik ewidentnie, no, ładny, prosty, taki uniwersalny. Nawet nie wrzuciłbym go do kategorii meble działkowe, tylko również do domu można by było go wstawić. Opis. Proszę tylko i wyłącznie o kontakt przez O L X. Proszę nie dzwonić. Do oddania za darmo, wciąż aktualne. Stół składany z IKEA, model Lunarp. Stół w skali jeden do sześciu oceniam na pięć. Preferowany odbiór osobisty. Wymiary stołu: szerokość dziewięćdziesiąt centymetrów, głębokość pięćdziesiąt centymetrów, wysokość ze stołu czterdzieści dziewięć centymetrów. Szafka na buty z IKEA, model Bissa. Szafkę w skali jeden do sześciu oceniam na pięć. Preferowany odbiór osobisty. <laughs> Zajebiste jest to, że został tutaj zastosowany specjalny model recenzencki od jeden do sześciu. Nawet nie do końca wiadomo, co on mierzy. Po prostu chyba fajność. Stół jest fajny w skali od jednego do sześciu, pięć. Czyli bardzo fajny, ale nie, że jakiś tam wpytę. Po prostu fajny, tak? Bez wstydu do pokoju można wstawić i gości zaprosić. Fajny. Taki normalny, fajny. Dzień dobry. Interesuje mnie stolik kawowy i szafka na buty. Jeśli są jeszcze wolne, to czy jutro mogłabym podjechać? Witam. Oddaję wszystko za dobrą whisky Jack Daniels jeden litr. Wartość tych rzeczy wynosiła sześćset pięćdziesiąt złotych, więc opłaca się osobie, która przyjedzie. Sama ława to trzysta pięćdziesiąt złotych. Szafka na buty sto czterdzieści dziewięć. Rozumiem. Dziękuję za informację. Proszę bardzo. Rozumiem, że pan, pani odpuszcza. Tak, dziękuję. No to tylko informacyjnie. Jest pan, pani trzynastą osobą, która rezygnuje, ponieważ ciężko z wdzięczności dać whisky za sto złotych, otrzymując w prezencie meble w super stanie za sześćset pięćdziesiąt złotych. Pozdrawiam i miłego wieczoru. Wierzę, że jednak kogoś będzie stać na gest. Chłopie, po prostu kup se tą łychę. Przestań. Oczywiście, jakiś podarek w ramach wdzięczności to jest, powiedzmy sobie obiektywnie, całkiem niezła cena za rzeczy, które kosztowały sześćset pięćdziesiąt złotych. Natomiast jeżeli chodzi o gest, to traci on absolutnie całą swoją moc w momencie, kiedy jest wymuszony. Szefie kochany malinowy, nie możesz powiedzieć, że coś jest za darmo i kiedy ludzie przychodzą po te rzeczy, chcąc odebrać to za darmo, burzyć się, że nie chcą ci dać konkretnie tego, co sobie Wymyśliłeś. I po prostu rezygnują, bo czują się zawiedzeni i oszukani. Myślę, że konkretnie ten problem rozwiązałoby napisanie oddam za konkretnie to, co tam chcę. I wtedy mamy po sprawie. A tutaj mamy problem z serii chłop wymyślił sobie problem i się na niego wkurza. Rany Julek, ludzie, uspokójta się. Ja wiem, że komunikacja jest trudna pomiędzy ludźmi tego samego gatunku, mówiącymi tym samym językiem, wychowanymi w tej samej kulturze, ale do chuja pana. No szanujmy się i swój czas. Agresywny marketing, Michał pisze. Siema Fanggotten, znalazłem to przypadkiem na jakiejś grupce na Facebooku. Babka ponoć oszukuje, sprzedając meble na Marketplace. Pozdrawiam całą redakcję internetowych handlarzy. Oczywiście przekażę całej redakcji. Adam i Wawrzyński, macie pozdrowienia od Michała. Cieszcie się? Mam info, że się cieszą. Grupka oszuści na Facebooku. Uwaga! Oszustka sprzedaje meble na Marketplace, przeklinając ludzi. Tak wygląda oszustka i oczywiście nie jest to jej prawdziwy wygląd. Zdjęcie zostało albo wygenerowane przez sztuczną inteligencję, albo po prostu ukradzione z czyjegoś profilu. Tak to zazwyczaj działa. Za pobraniem można kupić? Niestety nie. Kurier wysyłka siedemdziesiąt pięć. Proszę adres i podam dane do przelewu. Nie będę kupować w ciemno. Prosiłabym pobranie, bo już się dałam nabrać. Proszę przyjechać. Nie mam jak, bo za daleko. Za godzinę cię widzę pod drzwiami. O wow. Od kiedy jesteśmy na ty? Czekasz grzecznie pod drzwiami, kurczenie jebane. <laughs> Może to nie jest tego typu usługa. Wiecie, niektórych taki styl e, rozmowy, poleceń po prostu trafia w ich czuły, przyjemny punkt. Niektórzy są nawet w stanie płacić za tego typu usługi, ale nie wiem, czy to właśnie o to chodzi w tej <laughs> sytuacji. Ewidentnie tutaj była czytana książka, którą poleca każdy coach, jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Bardzo fajna, kulturalna rozmowa. Najszczersza oferta kupna samochodu w Europie. Mikołaj pisze. Witam serdecznie. Przeglądając z nudów ogłoszenia na popularnej polskiej stronie Otomoto, natknąłem się na wysoce intrygującą ofertę. Mianowicie auto za całkiem pokaźną sumkę. Jedno z droższych ogłoszeń w Polsce. Moją uwagę przykuł bardzo zachęcający opis owego samochodu. Od początku jego czytania właściciel daje do zrozumienia, że jeżeli chcesz wyrzucić do śmieci trzy miliony złotych, ile tu jest? To ma dla ciebie wyjątkowo trafną ofertę. Nadaje to ciekawego kontrastu dla sytuacji często zamiatania pod dywan wad samochodów, których w Polsce nie brakuje. Mimo wszystko budująca jest postawa właściciela, a sama groteskowość tego ogłoszenia spowodowała uśmiech na twarzy. Bardzo pozdrawiam. Mikołaj. McLaren inny, trzy miliony złotych. Oh my god. Ja nie wiem. Takie fury to według mnie to się... Gdzie tym w Polsce w ogóle pojeździsz? Co, co, ro... co robić takim samochodem? No ale akurat jeżeli o to chodzi, to ja chyba zawsze będę z rzędą w tym temacie, bo nie jestem aż tak samochodziarzem, plus jestem młodym kierowcą. Aczkolwiek tak mi się kojarzy, że y, McLaren to jest jakieś takie marzenie wielu samochodziarzy, żeby mieć szybkie auto. Na przykład y, dzieci do szkoły szybko nim wozić, do Lidla na zakupy pojechać, ale w pojedynkę, ponieważ Już nikt inny się do tego auta nie zmieści. Jak na siedzeniu przednim pasażera postawisz siatę z zakupami z Lidla. No jakbym miał takiego właśnie McLarena, to no, no tak wyglądałoby moje życie. Sprzedam mój największy błąd motoryzacyjny i biznesowy. Samochód marki McLaren siedemset pięćdziesiąt S Spider. Auto wystawiam jako nieuszkodzone, ale jest to w zasadzie nieprawda, ponieważ samochód od samego początku non-stop się psuje. Kupiony u polskiego dealera marki, odebrany w salonie polskiego dealera marki. Przez pierwszy rok użytkowania auto było sto czterdzieści dni w serwisie z powodu najróżniejszych usterek. Samochód na ten moment jest do obejrzenia w serwisie polskiego dealera marki McLaren przy ulicy Ostrobramskiej w Warszawie, ponieważ znowu jest w naprawie. Chciałbym napisać, że auto było wykorzystywane na torze, ale zaręczam, że nie jest to prawdą, ponieważ auto nie jest w stanie na własnych kołach dojechać na tor. Ostatnio dojechało na tor na lawecie i po przejechaniu pięciu kółek dogrzewających opony musiało z tego toru zjechać z powodu usterki układu chłodzenia. Samochód wrócił na lawecie do serwisu polskiego dealera marki. Radio nie działa, a może inaczej, działa kiedy chce i jak chce. Resztę opisu uzupełnię z przyjemnością, a jakże w późniejszym czasie. dwudziestego trzeciego piątego dwa tysiące dwudziestego piątego roku samochód został przeze mnie odebrany z naprawy, aby nic w nim się znowu nie zepsuło. Od razu udałem się do garażu, gdzie zaparkowałem auto i przykryłem je plandeką. I tak samochód czeka na nowego nabywcę. Jest teraz w pełni sprawny. Mogę to napisać z czystym sumieniem. Dla osób faktycznie zainteresowanych kupnem tego samochodu, auto jest w leasingu w P K O Leasing. Pozostało do spłaty dwadzieścia osiem rat po trzydzieści siedem tysięcy oraz jedna rata w wysokości dwadzieścia jeden tysięcy sześćset złotych. Miesięczna rata trzydzieści siedem tysięcy. Matko Bos, Jezu święty, o mój Boże. Słuchajcie, ja jestem youtuberem, tak? Więc można tam powiedzieć, że w jakiś tam sposób jestem w pozycji uprzywilejowanej. Mieszkanie se mam, mam dach nad głową, mam se co jeść, czym jeździć. Na wakacje dwa razy do roku mogę pozwolić sobie. Jeszcze nie było takiego dnia, żebym nie jadł czegoś, albo żeby mi na głowę padało. Także fajnie. Żyje się, jest okej. A jak se myślę, że dla kogoś okej jest płacenie raty trzydzieści siedem tysięcy złotych miesięcznie za samochód, to włącza się we mnie pewien rodzaj zazdrości, a być może nawet i zawiści. Że człowiek myślał, że tam do czegoś w życiu doszedł, a się okazuje, że chuj tam prawda. Dalej jest mi bliżej do bezdomności niż do bycia milionerem. <laughs> Yeah. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany zakupem auta na podstawie cesji leasingu, to serdecznie zapraszam. Jeżeli chodzi o wysokość odstępnego, rozważę każdą ofertę w około jednym milionie złotych. Specyfikacja auta do produkcji wyniosła pięćset dwa tysiące euro. Tymczasem osobom naprawdę zainteresowanym z przyjemnością udostępnię listę rzeczy, które były do tej pory naprawiane w samochodzie. W tym celu proszę o kontakt. Głęboko liczę, że znajdzie się osoba, która doceni moją szczerość i jednocześnie pokocha przepiękną linię tego auta. Dlatego serdecznie zapraszam Państwa do jego kupna. Jest to w istocie piękny samochód, nawet jeżeli jest bezużyteczny, jako popsuty. Auto przebieg sześć tysięcy siedemset kilometrów, silnik prawie cztery litry, siedemset pięćdziesiąt koni. Auto za trzy miliony złotych, które nawet nie potrafi kurwa jeździć. Ja tego naprawdę nie rozumiem. Wiem, że nie każde Auto musi być ultra praktyczne, bo to nie jest ten segment aut. Ale stary, za trzy miliony złotych to ja bym chciał, żeby chociaż, kurczę, jakkolwiek jeździło. Nie no, to jest jakaś yy, makabra w ogóle. McLaren, o co, czemu tak robicie? Autentycznie chciałbym to wiedzieć. Jeżeli ktoś z McLarena aktualnie ogląda internetowych handlarzy, to prosiłbym o jakieś wyjaśnienia, być może wystosowanie przez sztab P R-owy jakiegoś, jakiejś notki, bo myślę, że ja i znaczna część widzów nie możemy przejść obok tego problemu obojętnie. No bo pomyślmy sobie tylko o tym, że być może jak będziemy trochę ciężej pracować, no to również będziemy już na takim poziomie, że będziemy mogli sobie na luzie kupić auto za trzy miliony złotych i ja bym na przykład nie chciał, żeby mi albo któremuś z widzów no takie rzeczy, umówmy się, uprzykrzały życie. Patryk. Hejka, naklejka, podsyłam screeny z profilu na Facebook, zjebany piercing. Pozdrawiam z moją kobietą kochaną. Odpis mi. Tutaj mamy nawiązanko do jednego z odcinków Internetowi Handlarze. Podoba mi się w ogóle nazwa profilu Zjebany Piercing. <laughs> Arkadiusz pisze na tym profilu. Pani pszkuwa miece wne? Że co? Pani pszkuwa odpis. Zaraz będziesz sławny na profilu. Nie, ja nic nie przekuwam. Nie wie pani, kto pszkuwa. Ale dlaczego to interesuje faceta? Napisałeś na stronie, gdzie ludzie się śmieją z zajebanych kolczyków. Pani przykuwać nie odbierz. Nie, i czego nie rozumiesz? Bo już to pisałam wyżej. Najpierw się naucz pisać poprawnie po polsku, a potem brać za kolczyki. Podaj numer telefonu. sto dwanaście, tam zadzwoń, to może cię policja zgarnie. Jesus, co za bot. Tam już nieźle do głowy pewna wydzielina musiała uderzyć. O Jezu. Ciekawy opis na Vinted Natalii. Witaj, Fanggotten. Jakiś czas temu przeglądałam sobie Vinted i znalazłam ogłoszenie, w którym ktoś chciał sprzedać e-papierosa, ale na zdjęciu był inny przedmiot. Trochę mnie to zaciekawiło. Postanowiłam zgłębić temat i okazało się, że wiele osób omija restrykcje platformy dotyczące sprzedaży wyrobów nikotynowych poprzez wstawianie zdjęć innych produktów, lecz jeden się wyróżniał. Jako posiadaczka owego produktu wzruszyłam się tym oto poetyckim opisem. O cóż może chodzić? Torebka Oxfa Pro Pro. Co to jest? To jest torebka gamingowa, że się tak nazywa? Co to w ogóle za nazwy? To nie torebka jest na sprzedaż. O zdjęcia i więcej info pisać P W. Nie ma rys, nie ma pęknięć, nie ma nawet focha. Stan idealny. Jakby dopiero co wyszedł z pudełka, ale serducho doświadczone. Należał do ekipy Buszków. Widział śmiech, łzy, przerwy w deszczu i zachody słońca przy jeziorze. Był tam, gdzie trzeba było chmurzyć dla klimatu, a nie dla stylu. Ma w sobie więcej wspomnień niż niejedna playlista z dwa tysiące szesnastego roku, ale jest gotowy na nowe przygody. Może z tobą. Kupujesz historię bez zadrapań, wspomnienia bez filtra i jakość, która nie zawodzi. Bierz, póki jeszcze pachnie nostalgią. Tak, czyli chodzi tutaj ewidentnie o jakiegoś eszluga i ciekawy jest w sumie proceder takiego podziemia, sprzedawania rzeczy, które są legalne w rzeczywistości, ale nie są legalne na platformach sprzedażowych. Tym bardziej, że wydaje się, że eszlugi też czeka już jakiś zmierzch i tak jak jaranie zwykłych szlugasów, które na przykład ja jeszcze za, no, za czasów studenckich e, popalałem, które potem jakoś tam się udało rzucić na rzecz właśnie epetów, a potem podgrzewaczy tytoniu, a potem już rzucenia na dobre. I że widać troszeczkę taki trend, że to, co na przykład dzieje się w Australii czy na Zachodzie, że po prostu jaranie powoli staje się taką siarą, co nie?
Cringe sześć siedem.
Aczkolwiek nie zamierzam tutaj nikogo moralizować, ponieważ e, sam jestem na szczęście póki co nieczynnym, ale nikotynistą. W każdym razie być może to jest temat na inny odcinek, ale muszę powiedzieć, że po rzuceniu nikotyny jakość życia e, mi się podniosła dosyć znacząco w sumie. I nie chodzi nawet o takie oczywiste kwestie jak, nie wiem, wydolność płuc, ale na przykład umiejętność skupienia się, to ile mam czasu więcej w ciągu dnia, bo tak sobie wyliczyłem, że w sumie jak schodziła mi paka na dzień i na wyjaranie jednego wkładu poświęcałem powiedzmy pięć minut, no to jeżeli robiłem to dwadzieścia razy w ciągu dnia, to daje nam to praktycznie dwie godziny z życia. Więc dwie godziny dziennie poświęcałem na stanie, na przykład na zimnie ze zgrabiałymi łapami, żeby tylko nakarmić tą bestię. A, tak jak mówię, wrócimy do tego może kiedy indziej. Mam dużo screenów, pisze. Twoja stara, twoja stara, pisze. Hej, sprzedaję na Vinted od ponad trzech lat i nadal się zaskakuje. Koronkowa bluzka, trzydzieści złotych. Czy ta bluzka ma koronkę? Kurwa, bym cię... Jak to widzę, takie wiadomości, to bym normalnie prasnął. Puchowa kurtka, osiemdziesiąt złotych. Tutaj logika by nakazywała zapytać, czy ta kurtka ma puch? <laughs> Piękna. Chcesz, to możesz kupić. Nie mówię o kurtce. To powiedz o czym? O tobie. <laughs> Ciekawe, czy w ogóle na podstawie czego wnioskuję. Na podstawie zdjęcia tej puchowej kurtki leżącej na ziemi. Ale skąd ty wiesz, jak wygląda? Zdjęcie. Jakie? Profilowe. Dzięki, a kupisz tą kurtkę? Myślałem, że się poznamy. A ja myślałam, że kurtkę kupisz. Każdy zawiedziony. Paweł, a ty? Jak kurtkę kupisz, to pogadamy. Trudno. Pa. Ty głąbie, czego ty żeś oczekiwał tutaj, w tym miejscu, w którym się handluje? Debilu. Klapki góralskie były używane? Były. Podeszwa jest skórzana? Tak. Jak się prezentują na stopie? Jak klapki. Można zobaczyć? W jakim sensie? Na stopach te laczki. Już ja wiem, co ty chcesz. Ja już z takich znam, to już wiadomo, skąd wy są. Vintage spodnie jeansowe, Wrangler, retro viral, dzwony, low waist, takie, takie vintage spodnie. Tym razem autorka pisze. Mogę prosić o zdjęcie na osobie? Mm, niestety, jestem za gruba i się nie mieszczę. <laughs> Ojejku, troszeczkę, troszeczkę smutne to jest. Kot sprzedaje kabel na Vinted. Jakub, hej, napotkałem coś mocarnego na Vinted. Mam nadzieję, że się spodoba do odcinka. Pozdrawiam roz- z rodzinką. dwudziestowatowy kabel U S B C do Lightning. Yy, taki. <laughs> Myślałem, że to jest jedno z tych nieśmiesznych zdjęć, że o, dałem coś zwierzakowi, żeby dziwnie wyglądał, ale <laughs> nie, patrz, nie wie, o co chodzi w ogóle. Kabel ma na głowie, głupi kot. I tym właśnie akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że bawiliście się wybornie, ale jak sądzę, marzeniem wielu z Was jest dostanie się do serii Internetowi Handlarze ze swoimi screenami i możecie je nadsyłać na internetowi kropka handlarze małpa gmail kropka com. Jest to kompletnie darmowe, to znaczy nic absolutnie nie płacę Wam za te screeny, ale sytuacja jest prosta. Wy te screeny wysyłacie mi, ja robię odcinek, ja zarabiam na tych odcinkach, wy cieszycie się oglądając to i wszyscy fajnie mają w życiu. I tym akcentem żegnam się z wami. Pa!